Model przecież zaczynał wojnę jako szef sztabu korpusu, a w czterdziestym pierwszym roku był dowódcą dywizji pancernej. W czterdziestym trzecim roku widzimy go na froncie wschodnim już jako dowódcę dziewiątej Armii. W czterdziestym czwartym roku jest już dowódcą grupy armii na wschodzie. Potem wobec katastrofy we Francji na chwilę w sierpniu czterdziestego czwartego roku zostaje nawet głównodowodzącym na zachodzie, zastępuje właśnie von Klugego. Potem wraca na stanowisko dowódcy grupy armii B, popełnia samobójstwo w kwietniu czterdziestego piątego roku w Zagłębiu Ruhry w warunkach okrążenia przez armię amerykańską. Kiedy Hitler sam w okrążonym Berlinie dowiedział się, że marszałek Model się zastrzelił, miał powiedzieć: to był mój najlepszy marszałek. Model miał w czterdziestym czwartym roku taką ksywę strażak Hitlera, czyli że łatał tam front, gdzie wszystko się rozpadało. To rzecz bardzo charakterystyczna. Kiedy okazało się, że bitwa o Francję będzie katastrofą i kiedy zdymisjonowano von Rundstedta, najstarszego czynnego oficera wojsk lądowych Wehrmachtu, to wysyłano tam formalnie najlepszych, czyli ludzi, którzy mieli opinię super strażaków od kryzysów. Najpierw pojechał von Kluge, ale jak przyjechał, to od razu już było odium zamachu na Hitlera, a po Kluge przyjechał Model, czyli Hitler uważał von Klugego i Modela za swoich marszałków od najtrudniejszych wyzwań, bo oni pokazali na froncie wschodnim, że są w stanie łatać front w warunkach beznadziejnych. O ile Manstein ciągle się cofał, manewrował i cofał. Hitler mówił, pan ciągle chce manewrować, to był zarzut. Pan nie trzyma frontu tu, gdzie on jest, tylko pan wciąż manewruje, czyli cofa się. Natomiast von Kluge stał. Model, jak obejmował porwany front, łatał go. Po klęsce na Białorusi, operacja Bagration w czterdziestym czwartym roku, jak to powiedział Hitler, zamiast frontu była tylko wielka dziura, ale przyszedł marszałek Model i to wszystko połatał, bo Model w lipcu i sierpniu czterdziestego czwartego roku dowodził niemiecką grupą Armii Środek, czyli odtwarzał front po klęsce Bagration. Ale czy to Model to wszystko połatał? I czy te ciepłe słowa Hitlera płynęły dlatego, że on rzeczywiście uważał marszałka Modela za takiego wybitnego dowódcę, czy właśnie dlatego to, co ty powiedziałeś, że to był oficer z narodowo-socjalistyczną łatką? I odpowiedź jest w dużej mierze taka, że właśnie ten stosunek do narodowego socjalizmu bardzo pomagał albo bardzo utrudniał. Również ocena danego dowódcy była uwarunkowana takimi przesłankami właśnie. Rommel był w Afryce rozpieszczany przez propagandę Goebbelsa. Model w czterdziestym czwartym roku był pokazywany jako wybitny marszałek, który łata front, bo żelaznym marszałkiem Hitlera był Schörner. Schörner, który nie tylko słynął z tego, że twardo walczył, ale z drakońskiej dyscypliny wobec własnych żołnierzy. I to się Hitlerowi podobało. Czy Model albo Schörner byli wybitnymi marszałkami? Ja osobiście miałem okazję dosyć dokładnie śledzić rozkazodawstwo marszałka polnego Waltera Modela w czterdziestym czwartym roku. I osobiście uważam, że To był przeciętnej tylko jakości oficer tego szczebla. Brakowało w decyzjach Modela jakiegokolwiek szerszego planu operacyjnego. On po prostu tylko był jakby antytezą Mansteina. Myślą przewodnią jego było raczej tylko tu i teraz. W dowodzeniu Modela trudno dostrzec długotrwałe, skomplikowane planowanie operacyjne. Marszałek Model rzeczywiście miał swoje osiągnięcia, ale jednak nie był aż tak wybitnym oficerem, nie miał aż takiej wyobraźni przestrzennej, nie miał takiej wyobraźni planistycznej, żeby można się zgodzić ze słowami Hitlera, że to był jego najlepszy marszałek. Był